I moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam was bardzo gorąco. Przed nami kolejne zadanie, tym razem pierwsze z drugiej strony Królowej Sześcianów. Do zdobycia kolejne itemy. Zadaj obrażenia graczom kosą z ubocza. Tym zadaniem zajmiemy się właśnie dzisiaj i tą kosę będziemy mogli zdobyć w uboczu lub na przykład walcząc z bossem, który pojawia się na mapie. W tym momencie jest tutaj, jest także w tym miejscu, także decyzja należy do nas tak naprawdę, gdzie się udamy. Możemy również spróbować w tym miejscu, w takim mniejszym uboczu i tutaj w sumie sobie polecimy, bo mamy najbliżej, choć prawdę mówiąc nie mam żadnego lutu. Spróbuję coś na szybko zdobyć, wejdę do tego ubocza i mam wielką nadzieję, że właśnie tam wyskoczy mi po zabiciu jak największej liczby potworów, zombiaków właśnie ta kosa z ubocza, dzięki której będę mógł wykonać pierwsze zadanie, czyli zadać sto pięćdziesiąt obrażeń na przeciwnikach, na graczach. Moi drodzy, na początek zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ten czerwony przycisk i oczywiście dodania łapki w górę pod filmem, jeżeli materiał wam się spodoba. Natomiast jeżeli się nie spodoba, to dajecie łapkę standardowo w dół. A tymczasem tutaj będzie wielka wojna. No i przegrałem, zatem widzimy się za chwileczkę raz jeszcze. I w tej bańce spróbujemy zdobyć kosę z ubocza. Ponownie leci tu mnóstwo osób, także na bank będzie sroga zadyma. I zobaczcie, na dzień dobry mam kosę z ubocza. No więc zostaje mi tylko spróbować kogoś zranić. Chodź, chodź, chodź typie, chodź typie. I niestety zaledwie trzydzieści pięć. Jeden strzał udało się oddać. To generalnie jest strasznie ciężki item, jeżeli chodzi o zadanie obrażenia graczom, ale powiem wam szczerze, że idealnie sprawdza się w trybie hordobicie na zabijanie zombiaków. Po prostu można tyle punktów nabić, że szok. Polecam, przetestujcie. A teraz widzimy się w kolejnym meczu, bo zadanie to trzeba oczywiście wykonać. Gdzie jest skrzyneczka? Gdzie jest skrzyneczka, moi mili? Moi drodzy? Nie widzę żadnej skrzyneczki. Jestem, powiem szczerze, niepocieszony. Tu jest, okej. Jak na złość nie mamy tego, czego oczekujemy. Jest tu jeszcze, o proszę bardzo. Mam tu wroga.
No i nie udało się. Jest, jest, zobaczcie. Jest, a jednak udało się. Została z ubocza. Także w tym uboczu także można bez problemu znaleźć ten item. I mamy pięćdziesiąt dziewięć, lecimy, ubijamy gościa pięknie, przesympatycznie z kosy. To było epickie i osiemdziesiąt pięć już mamy na koncie. Zatem lecimy dalej, musimy znaleźć następnego. Co my tu mamy? Jakaś fajna broń nam wyskoczyła z tego typeczka. W porządeczku, przyjmujemy jak najbardziej. Chociaż w sumie wolę karabin z ubocza, legendarny. No i jedziemy dalej tym gruchotem, o ile to jeszcze da radę. Bo strefa nie ma dla nas litości. No i jestem celem. Może to i dobrze. I kolejne obrażenia, kolejny typek zabity. No jednak tą kosą co nieco jeszcze można zrobić. I sto pięćdziesiąt zadanie wykonane. Zatem dwóch ubiłem, jednego zraniłem na początku. No i tym samym pierwsze zadanie wykonane. Zatem dzięki serdeczne moi mili za uwagę. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym zadaniu strony drugiej Królowej Sześcianów. A tu z drugiej strony ktoś do mnie naparza, okej, w porządku.